Kiedy dzieci mnie widziały, wskazywały mnie palcami, śmiały się, nawet mnie wyzywały. Witam wszystkich. Nazywam się Tania Gudkowa. Mam trzydzieści pięć lat. Mój wzrost to metr i siedem centymetrów. I właściwie dlaczego jestem taka mała? Ponieważ mam niedorozwój kończyn górnych i dolnych. Mama, ale jej od razu, kiedy doszła do siebie po porodzie, powiedziano, że urodziło się, no tak po prostu powiedzieli, potwór, bała się do mnie podejść. O ile mi wiadomo, opowiadam to z cudzych słów, to był błąd genetyczny. Jeśli ja urodzę dziecko, to ode mnie urodzi się takie samo. A mam zdrowych, zdrową mamę i ojca. Zabrawszy mnie ze szpitala położniczego, trzymała mnie miesiąc w domu, karmiła piersią przez miesiąc i trzy dni. Potem zaniosła mnie do szpitala i napisała odmowę. Moja noga jest jak u dwuletniego dziecka, tylko trochę szersza niż u zwykłego dziecka. Poruszam się na chodziku. Zaczęłam chodzić w wieku jedenastu lat. Wcześniej z powodu mojej choroby siedziałam na wózku. Próbowano wydłużyć mi ścięgno operacyjnie, abym mogła stawiać stopę na pięcie, ale się nie udało, dlatego chodzę na palcach. W sowieckich czasach nikt się nie cackał, wychowywano nas surowo, dali mi chodzik i kazali się uczyć. Chodź sama, przez to, że chodzę na palcach, nie mogę nawet sekundy ustać bez butów. Specjalnie pod moją stopę robią odlew, a potem dopiero wykonują buty. Moje buty kosztują od sześciu tysięcy, jestem w szoku, bardzo drogo, a to tylko jesienne, o zimowych nie wspomnę. Ale jeśli chodzi o mój wzrost, na przykład umywalki czy coś takiego, to mogę zmywać naczynia, prać lekką bieliznę, oczywiście myć się. Mogę kroić sałatki, jeśli wszystko jest dostosowane do mojego wzrostu. Jednak chciałoby się być mniej zależną od kogoś. Przywieźli dziecko z domu do domu dziecka. Mamy dużo różnych dzieci, no niektóre bez nóżki, z kikutem na przykład zamiast nogi do kolana jest kikut, a druga noga zdrowa. Niektóre są całkiem bez nóg. Są też dzieci bardziej chodzące. Były przywiązane do tych, którzy nie mogli sami i ich wożono. Wychowawczyń jest jedna lub dwie, a dzieci wiele, więc trzeba pomagać, bo sam sobie nie poradzi. Nawet ja sama nie mogłam. Mam krótkie rączki, oczywiście nie sięgałam do kół, więc mnie wożono. Do jedenastego roku życia. Wcześniej słabo trzymałam plecy. Wystarczyłby lekkie pchnięcie, a już bym upadła. Dlaczego nazwali mnie lalką niewywracajką? Bo cały czas upadałam. Dali mi piłkę. Dzięki niej nauczyłam się raczkować i jakoś trzymać plecy i dzięki niej mogłam się przemieszczać tam, gdzie chciałam. Wcześniej raczkowałam na kolanach. Kiedy już się rodzisz, no takim Nie całkiem zdrowym, to od razu stawiają ci też diagnozę umysłową, że nie jesteś całkiem zdrowa także umysłowo. W domu dziecka postawili mi diagnozę, że mam oligofrenię. Z natury jestem introwertyczką, nie wiem czemu, ale w dzieciństwie lubiłam się komunikować jak wiele dzieci. Dużo, dlaczego, po co? Gdzieś około ósmego roku życia podchodzę do wychowawczyni i mówię, a dlaczego wszystkim w moim wieku już urosły rączki, a mi nie? U mnie one tak zostały na swoim miejscu. No tam w ogóle nie było przyjęte mówić o diagnozach. I w ogóle ona, no taka jesteś i już, po prostu tak. Szczerze mówiąc, jakoś się tym specjalnie nie przejmowała. Zawsze miałam koleżanki, które pomagały mi w razie potrzeby, więc się tym nie przejmowałam. Nie mogliśmy opuszczać bramy aż do osiemnastych urodzin. Jestem w szoku. Mamy po szesnaście, po siedemnaście lat, a nie możemy samodzielnie opuszczać domu dziecka. No, do czwartej klasy lubiłam się uczyć, ale już w starszych klasach. A jeszcze kiedy powiedziano mi, że pojadę do domu opieki, to całkowicie zgasiło moją chęć, no żeby się starać. Bo uważano, że jeśli już jedziesz do domu opieki, to już wszystko, koniec. Dożywam swoje życie, choć czuję się na osiemnaście lat. Jestem introwertyczką. Bardziej miałam pytania w mojej głowie, dlaczego mama mnie zostawiła i w ogóle gdzie jest mama? Tylko raz zadałam pytanie na głos. Powiedziałam, a gdzie jest moja mama? Dlaczego ona też do mnie nie przyjeżdża i nie przywozi mi żadnych upominków? Bo były dzieci, do których przyjeżdżali rodzice i przywozili im upominki. Więc ja też miałam takie pytanie. Wychowawczyni wzruszyła ramionami. Nie wiem, pogłaskała mnie i na tym się skończyło. Po dwudziestu czterech latach pojechałam tam, gdzie się urodziłam i gdzie mieszkają moi rodzice, ale mnie nie przyjęli. Pamiętam taki słoneczny dzień, wrzesień, ciepło, ojciec nie wychodzi. Widzę tylko, jak pociera tył głowy, denerwuje się. Prosiłam, żeby wyszła mama. Poszedł ją zawołać. Nie ma go pięć, dziesięć, piętnaście minut. Myślę, to wszystko, zaraz on też nie wyjdzie. Mówi, ona ma problemy z sercem, nie może wyjść. Mówię, wiem, mam siostrę. On tak, pytam, jak ma na imię Ira. Nawet nie zaprosili mnie do domu. Tak więc tak z boku przez furtkę popatrzyłam, jak wygląda mój domek. Nic specjalnego, taki mały, przytulny. Postaliśmy tam jakieś dwie minutki. No, rozmawiać tak patrzę, już nie ma o czym, wszyscy milczą, rozmowa jakby się wymuszała. Mówię, no to wszystko. Oczywiście chciałam wiedzieć, czemu zostawili. To jest pragnienie każdego porzuconego dziecka.
Chciałam szybko wyjechać. No właśnie, ale na dodatek musiałam zostać na noc, na noc. I ogólnie rzecz biorąc, jak każda odrzucona osoba, chciałam jak najszybciej opuścić to miejsce, uciec. Tak właśnie było ze mną. Potem przyjechałam, przecież źle spałam w nocy. Zasnęłam, budzę się od dzwonka. Mama dzwoni. Cała zapłakana zaczęła przepraszać. Nie, rozmawiałyśmy przez telefon przez około rok. Ona też mnie pytała, jak mi się żyło w domu dziecka, jak mieszkam w pensjonacie. Tak rozmawiałyśmy. Pytałam, jak ona się ma, jak Irina. Chciałam zobaczyć Irinę. Powiedziała mi dobrze, zapytam ją. A tak naprawdę mama ukrywała przede mną, no przed Iriną moje istnienie. Potem po prostu mi powiedziała, że pytałam, Ira jeszcze nie jest gotowa. Poza tym teraz zdaje egzaminy, po co jej dodatkowy stres.
A ty z siostrą też nigdy nie gadałaś?
Znalazłam ją na Facebooku, wysłałam zaproszenie. Nie przyjęła mojego zaproszenia do znajomych, więc potem je anulowałam. A z mamą przez około rok, jak już mówiłam, rozmawiałyśmy, a potem po prostu pewnego pięknego dnia powiedziała: nie dzwoń do mnie i nie pisz. Ja, dlaczego? Zrobiłam coś źle? Może coś powiedziałam nie tak? Ona, nie, to nie twoja wina, po prostu nie dzwoń do mnie i nie pisz. I na tym nasz kontakt się urwał. No, pewnie ma wyrzuty sumienia, że mnie zostawiła i jeszcze im wstyd. To przecież wieś. Na wsi potrafią tylko plotkować, mówiąc wprost.
A czy masz żal do swoich bliskich? Słowo mama.
Na początku tak, bardzo mocno. Byłam naprawdę bardzo zła. Gdyby była obok, powiedziałabym jej wiele. Dobrze, że jej nie było obok. Teraz po prostu odpuściłam wszystko i wszystkich. Nie chcą, to już ich sprawa. Zawsze etapami, całkowite sieroty. Szpital, dom dziecka, dom dziecka. Od czwartego do osiemnastego roku życia, dom dziecka, z domu dziecka już do domu opieki. Teraz to się nazywa ładnie. Geriatria, dom opieki. Kiedy ja przyjechałam, to nazywało się domem starców. Różnica między domem starców a geriatrą polega na tym, że kiedyś mieszkali tam tylko dziadkowie i babcie. Młodych było bardzo mało. No, ponieważ nasze państwo nie było przygotowane na to, żeby gdzieś umieszczać nas, młodych, niepełnosprawnych, zaczęto kierować nas właśnie tam. Byłam w szoku. Przez pół roku robiłam tylko jedno, płakałam. Z czego była radość? W domu opieki można było wychodzić za bramę, można się było choć trochę rozerwać. Po prostu idziesz, patrzysz na ludzi i oni na ciebie. Ale był też pewien minus.
Kiedy dzieci mnie widziały, pokazywały na mnie palcami, śmiały się, nawet wyzywały mnie. Dla mnie to był szok, bo do osiemnastego roku życia byliśmy zamknięci. Nawet takie zachowanie było dla mnie nietypowe. U nas dzieci, nie tylko mnie i innych z niepełnosprawnościami, wyzywały, wskazywały palcami i śmiały się. Rozumiem, że to nie jest wina dzieci, one jeszcze nie rozumieją. To rodzice po prostu nie tłumaczą dzieciom, że są ludzie, którzy są wyjątkowi i tak nie wolno robić. Czyli większa odpowiedzialność spoczywa na rodzicach. No oczywiście, że byłam na nich zła, ale nic nie mogłam zrobić, to przecież cudze dziecko. Na początku chodziłam z dziewczynką, żeby się nie zgubić. Pokazała mi, gdzie jest rynek, gdzie są sklepy. Wstydziłam się nawet kupować bieliznę, tak po prostu podejść, bo w naszym domu dziecka byli do tego wyznaczeni pracownicy, którzy wydawali nam rzeczy, bieliznę. A tutaj przychodzisz sama i jakoś niezręcznie stoisz tak. Stałam do końca, aż sprzedawczyni powiedziała: dziewczyno, może czegoś potrzebujesz? Tylko że ja już wcześniej podchodziłam i wybierałam wszystko, co mi było potrzebne. Jesteśmy bardzo skrępowane. Codzienność, powiedzmy, nie wszędzie jest dla mnie wygodna. Tam nie było żadnych wygód, szczerze mówiąc. Żeby się umyć, umyć zęby, robiłam to nad sedesem. Szczerze mówiąc, umywalka była wyższa ode mnie. Kubek wody i zęby nad sedesem. Myć zęby oczywiście nieprzyjemnie, ale co zrobić? Teraz też, powiedzmy, wygód za bardzo nie ma, ale mam stołeczek i na niego wchodzę, dzięki czemu sięgam do umywalki i mogę sama włączać tam wodę. Mogę się umyć, mogę zmywać naczynia.
Jak długo przebywała Pani w domu opieki?
Latem minęło siedemnaście lat.
Czy uważa Pani to miejsce za swój dom?
Nie, bo dom to miejsce, gdzie jesteś gospodynią i nikt tobą nie rządzi. To nie jest mój dom, to tylko miejsce pobytu, bo nie mam dokąd pójść. Mam pierwszą grupę niepełnosprawności. To chyba trzy i pół tysiąca, o ile pamiętam. Dostaję dwadzieścia pięć procent. siedemdziesiąt pięć procent zabiera dom opieki. Jak nam wyjaśniono, na jedzenie, ubrania i chyba na opłaty komunalne do ręki dostaję dziewięćset dwadzieścia siedem.
A jaki był Pani najdroższy zakup w życiu?
To telefon, który też już się psuje. Odkładałam dwa lata. Kupiłam go wtedy za cztery tysiące. Moim marzeniem, oczywiście, nie wiem, może jest trochę nierealne, ale nie mieszkać w domu opieki.
O właśnie, marzę o tym, żeby mieć swój własny pokój, ale żebym to ja była w nim gospodynią, żeby mnie po prostu nie przenoszono z budynku do budynku albo z pokoju do pokoju. Ale to jest bardzo trudne, bo mnie oczywiście samej nie wypiszą z domu opieki i nigdzie nie puszczą. Nie mam dokąd pójść. Potrzebny jest tylko pomocnik, pomocniczka albo opiekun.
Pani najbardziej pamiętny Nowy Rok albo urodziny. Czy obchodzi Pani święta?
Nie lubię urodzin, bo no nie wiem. Chyba to jest najsmutniejszy dzień w moim życiu, bo przyszłam na ten świat taka i przeżywam życie właśnie tak bezwartościowo. Powiedziałabym, że nikim nie zostałam. Nie mam wykształcenia, nie mam pracy. W wielu miejscach po prostu nas nie akceptują. Ale dla mnie no, moja choroba znaczy przede wszystkim to oczywiście ograniczenia i walka o prawo do istnienia. Korzystać ze swoich praw, o co nieustannie staram się walczyć. Po prostu no, nie poddawać się wszystkim, którzy przechodzą przez trudności. Samemu w pojedynkę to bardzo no, mało prawdopodobne, że odniesiesz zwycięstwo.